Siemanko, witam w dzisiejszym moim poradniku. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić efekt green screena w programie Camtasia Studio osiem. W moim przypadku to jest wersja osiem, więc tak. Zgrywamy sobie na przykład filmik. Ja pokażę swój jakiś, byle jaki i weźmiemy na przykład jakieś tło. To nie będzie dokładne, ale żeby pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Dodajemy sobie tracki. Pierwszy to będzie ten to nagrania. Drugi to będzie te tło. Przedłużamy obrazek na długość swojego filmiku. Teraz wchodzimy w opcję więcej i wybieramy Visual Properties na filmik na tracku numer dwa. Klikamy więcej i Visual Properties. Teraz robimy Remove Color. Wybieramy tutaj kolor. Tutaj Select Color. Ja kliknę w te miejsce. I tu są suwaki, żeby poprawić to. W tym wygląda tak. Może nie dokładnie to wygląda, ale to jest wina światła.
Dobra, dobra.
Można sobie też to poprawiać, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Obrazek jest taki. Spróbuję trochę lepiej poprawić, żeby lepiej to wyglądało. Ok, sprawdzimy. No może troszkę lepiej wyszło.
Tak właśnie można uzyskać efekt green screena w Camtasia Studio. No tak mniej więcej.
Tak, może.
Jak coś, to link do przykładowego opisu, jak to zrobił znany wam vloger, to będzie w opisie mego filmiku, więc dziękuję za dzisiejszy poradnik i widzimy się w następnym poradniku. Trzymajcie się, cześć!